Witam w modelarskim poradniku i zapraszam na drugą część filmu o budowie skrzydła na rdzeniu styropianowym. W pierwszej części właściwie tylko wzmocnienie i usztywnienie samego rdzenia styropianowego, a tym razem film o pokryciu balsą, czyli ten zasadniczy element, który wyróżnia tą konstrukcję. Ale zanim sam film, chciałem bardzo podziękować wszystkim subskrybującym kanał. Liczba już przekroczyła tysiąc. Jest to bardzo ładny wynik. Cieszę się, że kanał się rozwija. Zachęcam wszystkich do subskrypcji kanałów, do komentowania również tego, co można na tym kanale zobaczyć. A teraz zapraszam na film. Klepka balsowa, czy też dostępne kształtki forniru z reguły, ma, z reguły mają dość wąską szerokość, około dziesięć centymetrów. Nie unikniemy zatem łączenia brytów, aby uzyskać kształt właściwy naszej konstrukcji skrzydła. E, oczywiście można łączyć po prostej, można łączyć z klina. Różne są techniki, modelarze podchodzą do tego bardzo różnie. Ja staram się jednak zrobić tak, aby właśnie ten element konstrukcyjny, sklejoną listwę dźwigarować, pokryć jednym całym płatem balsy, a wtedy tutaj w tej części naturalnie pojawia się klin, który będzie wykonany z drugiej klepki, drugiej deseczki. Oczywiście to, co odetniemy tutaj, jest przekładane na tą stronę i w ten sposób powinniśmy przygotować cztery elementy. Oczywiście ten element z zewnątrz, po stronie wierzchniej skrzydła jest zawsze nieco szerszy, dlatego dobrze jest sobie albo odrysować kształtkę na papier, albo przenieść bezpośrednio na balsę szerokość koniecznej balsy. Zwracam tutaj uwagę, że wkładając później do naszej formy, nie oklejamy listwy natarcia. Dlatego przygotowane bryty powinny być około trzech milimetrów krótsze niż pełny obrys naszej, naszego skrzydła. A w tej chwili połączymy nasze kształtki balsowe, tak aby udało się je skleić. I taką cienką balsę, balsa jest jeden milimetr. Oczywiście można stosować fornir, fornir jest jeszcze cieńszy, bardziej twardy, ale cieńszy. I do tego, aby skleić takie kształtki, również stosuję taśmę papierową. Tak ułożone deseczki obracamy. Mając w tej chwili tą papierową podkładkę, możemy użyć kleju cyjanoakrylowego, aby to połączenie wykonać.
Klej cyjanoakrylowy jest agresywny do styropianu, ale używając klocka z E P P możemy go dobrze rozprowadzić i zapewnić sklejenie powierzchni. Kiedy tworzymy już jedną powierzchnię, możemy ustawić sobie nieco skrzydło. Wysuwamy właśnie około trzech milimetrów poza krawędź i wykonamy takie cięcie, dopasowując bryt. Jak widać, balsa idealnie się dopasowuje. Tu pozostaje malutki klin do uzupełnienia i uzupełnimy go oczywiście. I tak to dokładnie powinno wyglądać, czyli listwa spływu idealnie do siebie, natomiast tutaj zostawiamy ten fragment skrzydła bez listwy natarcia, którą wkleimy już po wykonanym obłożeniu balsą. Przygotowujemy zatem drugi analogiczny bryt. Aby teraz taśma została nam przy klejeniu na zewnątrz, żebyśmy mogli ją potem zdjąć, dobrze jest teraz przygotować odwrotny układ, czyli z tej strony, tak aby powstało prawe i lewe skrzydło. Mamy dwa elementy górne. Na górną pokrycie musimy przygotować dwa elementy na dolne pokrycie i tu oczywiście zawsze jest problem, aby wykorzystać w pełni balsę. Prawdopodobnie będziemy musieli wkleić te kliny tutaj dodatkowe. Ja je zawsze wklejam od środka, dlatego że finalnie po połączeniu płatów możemy tutaj przelaminować ten fragment tkaniną, co nam bardzo mocno złapie tą środkową część centropłata, a wtedy możemy tutaj pozwolić sobie na łączenie właśnie dwóch, dwóch powierzchni.
I teraz mając dwa odcięte elementy, albo możemy je dołożyć podłużny, tak byłoby oczywiście najlepiej, pojawi się nam tutaj nieco więcej łączeń, no ale niestety nie unikniemy tego, jeżeli chcemy wykorzystać w pełni posiadany materiał. Tu się po prostu pojawią łączenia. Oczywiście można wykorzystać dwie deski, będziemy mieć wtedy odpady, ale ja chcę wyrobić wszystko, żeby nie leżało. Balsa jest dość droga, dlatego w tej chwili z tych elementów połączę tutaj dodatkowe kształtki i wykonamy z czterech deseczek balsowych całe skrzydło. Oczywiście łącząc tutaj kawałki w centropłacie powstaje swoista mozaika, ale tak jak mówię, balsa bardzo droga, trzeba wykorzystać każdy kawałek, a nie ma to później większego znaczenia, jeśli chodzi o wytrzymałość. Zależy nam oczywiście na połączeniu tej powierzchni w jedną całość. Natomiast tak jak mówię, później przelaminujemy środek skrzydła i wszystkie te elementy zostaną połączone w jedną całość. A teraz jeszcze przeklejamy to delikatnie klejem, aby nam się nic nie rozjechało. W całości oczywiście ją jeszcze formatujemy, jeżeli gdzieś jakaś niedokładność się pojawiła, to jeszcze ją teraz jest szansa obciąć. I zostaje nam jeszcze i tak odpad, a wykorzystaliśmy w pełni posiadane elementy balsowe. Od góry pokrycie wykonane tak naprawdę z jednej deski właściwie. Układamy teraz poszycie do siebie, zapewniając, aby nasze papierowe łączenia były po stronie zewnętrznej, zarówno od tej górnej, jak i dolnej części. I to, co najważniejsze w tej chwili, to sklejenie tutaj na listwie spływu obu tych elementów. Nie stosujemy, oczywiście możemy finalnie później to przekleić jeszcze, ale na tą chwilę stosujemy tylko i wyłącznie taśmę papierową. Kleimy tylko na połowie powierzchni. I dlaczego wykonujemy taki zabieg? Zostawiając jakby odkrytą część, tu jest oczywiście jakaś malutka szczelinka. O co chodzi?
Chodzi o to, że jak przesmarujemy tą powierzchnię i włożymy tutaj skrzydło, to ono zostanie maksymalnie dociśnięte właśnie do spływu. Klej, który tutaj się zgromadzi po stronie naszej kształtki styropianowej, właściwie połączy nam obydwa, obydwie powierzchnie, dlatego nie musimy tego sklejać w tej chwili. Natomiast to umowi-, umożliwia również pewną pracę tej, tej powierzchni, czyli naciągnięcie tego pokrycia, aby jak najbardziej ściśle dolegało do naszego skrzydła i żeby się to wszystko dobrze ułożyło w styropianowej formie, do której zaraz trafi nasze skrzydło. Ale oczywiście zanim to wykonamy, musimy przygotować drugą stronę brytu i oczywiście, tak jak mówię, ta strona jest wykonana gładko, ta ma jakieś tu łączenia w centropłacie, które nie będą miały ostatecznie żadnego znaczenia. Jak widać, kształtka została przygotowana tak, że tu mamy ten właśnie trzy milimetrowy odstęp, tak aby następnie dołożyć tutaj listwę natarcia i tak to powinno wyglądać w naszej formie. To zostanie później przycięte. Do osadzenia rdzenia w naszej okładce z balsy oczywiście klej poliuretanowy, ale aby go nie weszło zbyt dużo i aby skrzydło nie było zbyt ciężkie, proponuję sobie lekko go rozrzedzić denaturatem. Odlewamy część kleju. Chodzi o to, aby on nieco się upłynnił. Dosłownie parę kropelek denaturatu, to jest jego baza tak naprawdę. Pozwoli nam go nieco upłynnić, a tym samym rozsmarujemy go bardziej dokładnie. Robi się nieco bardziej ciekły, a denaturat i tak odparuje. Jest obojętny dla naszego styropianu, nie ma z tym problemu, zatem możemy próbować pokryć naszą powierzchnię. I tu niestety no nie możemy tego zrobić zbyt cienko, dlatego właśnie ta ciekłość kleju jest tutaj istotna. Musi być pokryte klejem cała powierzchnia. Nie ma problemu, jeżeli się gdzieś powróci blat klej, klej jest właśnie za pomocą denaturatu usuwalny. I też nie ma tutaj co za bardzo oszczędzać. Tego kleju musi być po prostu troszkę, bo po odparowaniu denaturatu coś musi zostać.
Jak widać, kleju wchodzi dość sporo, ale niestety musi tak być, aby wszystkie szczelinki i wszystkie pory w styropianie zostały nim wypełnione. Musimy mieć absolutną pewność, że te dwie powierzchnie zostaną połączone. Tu nie może być sytuacji, w której przesuszy się powierzchnia, a nie zostanie dobrze dociśnięta lub nie zostanie dobrze pokryta. Potem jeszcze raz sprawdzamy pod światło, czy jest wszystko dobrze. No i skoro mamy dobrze, to ustawiamy tą krawędź spływu w tą właśnie sam koniec naszego pokrycia i maksymalnie wciskamy rdzeń w nasze przygotowane pokrycie z balsy. O, widać, że klej już zaczyna chwytać, bo zaczyna się nam to ładnie wszystko lepić. I aby teraz właściwie ukształtować całą naszą powierzchnię i właściwie oddać ten profil, który tutaj został wprowadzony, pakujemy nasz rdzeń z powrotem do tej paczki, z której został wyjęty. I jak widać, to co zabrał drut oporowy w czasie cięcia, to teraz wypełnia balsa i praktycznie po złożeniu nie mamy tu żadnej szczelinki. Idealnie wszystko ze sobą dolega. I tak przygotowaną paczkę ja zawsze dla bezpieczeństwa jeszcze oklejam, aby się coś nie przemieściło, nie przesunęło i właściwie aby się nam paczka domknęła. Tak naprawdę ta paczka, z której został wyjęty rdzeń, ma ten sam kształt co nasze skrzydła, ponieważ zależy nam na uzyskaniu skręcenia geometrycznego, musimy bardzo mocno docisnąć, żeby zeszły się wszystkie krawędzie i żeby właśnie nasze skrzydło zostało prawidłowo ukształtowane w czasie, kiedy będzie wysychać sobie klej. Dlatego domykamy szczelnie paczkę.
I ją zostawiamy. Dociskamy to wszystko. I teraz tak naprawdę, aby doszło do właściwego połączenia powierzchni, ja takie paczki kładę na ziemię, dociskam dużym ciężarem, to może być akumulator na desce, to może być, na przykład mam przygotowaną paczkę płytek, które zostały gdzieś z remontu podłogowych, która waży chyba z trzydzieści kilo, więc właśnie tak zostanie zaraz to wszystko dociążone. Składamy oczywiście te elementy do siebie, tak aby dało się teraz jedną powierzchnią je obciążyć i tak zostawiamy to mniej więcej na czterdzieści osiem godzin, a może i na siedemdziesiąt dwie godziny. Zobaczymy, jak długo będzie wiązał klej, ale polecam co najmniej czterdzieści osiem godzin. I oczywiście sprawdzimy, jak to potem wyszło.